Z jaj kaczki matki wykluły się słodkie kaczuszki. Ale ostatnie jajo było duże i wyłonił się z niego dziwny, szary ptak. Jest taki brzydki, krzyczały inne kaczuszki, odpychając go. Nawet jego matka w niego zwątpiła. Mały ptak czuł się samotny, wierząc, że jest niechciany tylko dlatego, że wyglądał inaczej. Próbował się dopasować, ale jego niezdarnym krokom zawsze towarzyszył śmiech. Uciekł, znajdując tylko chłód i ciągłe odrzucenie. Po zimie dorosły, samotny ptak zobaczył na jeziorze wspaniałe białe łabędzie. Spodziewał się ich zwykłego odrzucenia. Gdy nachylił się, by się napić, zobaczył swoje odbicie obok ich. Ku jego zdziwieniu, nie był brzydkim kaczątkiem. Był pięknym, pełnym gracji łabędziem, dokładnie takim jak oni. Od początku był łabędziem, urodzonym w złym gnieździe. Jego odrzucenie nie dotyczyło bycia brzydkim, ale bycia niezrozumianym. Nie był przeznaczony, by być kaczką, lecz łabędziem. Odrzucenia w życiu często wynikają z tego, że inni nie widzą twojego prawdziwego ja. Nie pozwól nikomu cię definiować. Wierz w swój wyjątkowy cel. Subskrybuj PolishRepo, aby poznać więcej legendarnych historii.